Sponsorem programu jest Intermedia, wiarygodny partner w wirtualnym świecie.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ostatnio pokazałem tutaj trochę magii, trochę niesamowitych rzeczy, ale ostatnio zacząłem się zastanawiać, co by było, gdybyśmy nieco odwrócili ten schemat. Gdybym przekazał pewnej osobie trochę magicznej mocy i żeby to ona mogła zrobić coś magicznego. Jesteście ciekawi? Oglądajcie. Witam Cię, Zuzia, bardzo serdecznie, cześć.
Cześć.
Słuchaj, dzisiaj zrobimy coś z kartami. Karty możesz wziąć, zobacz, że karty są różne, to jest bardzo ważne, to, to kamera widzi. Żeby... Są, zgadza się?
Mhm.
Chciałbym, żebyś wzięła karty i przetasowała je, jak tylko chcesz.
Okej.
Pudełko schowamy. Ostatnio pokazałem Ci kilka niesamowitych rzeczy, kilka efektów magicznych, ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy nieco odwrócili ten schemat i to Ty dzisiaj będziesz czarować.
Naprawdę?
Naprawdę.
Okej.
Powiedz mi, próbowałaś kiedyś się nauczyć jakiegoś magicznego efektu?
Nie, nie próbowałam.
To mam nadzieję, że dzisiaj Ci się uda. Pierwszy efekt w życiu, jaki ja wykonałem, mogę karty?
Jasne.
Polegał na tym, że to jest taki bardzo popularny trik, który polega na tym, że widz wybiera kartę, a następnie iluzjonista ją odnajduje. To był pierwszy efekt, jaki kiedykolwiek zrobiłem i dzisiaj ten efekt wykonasz Ty, dobra?
Okej.
Jednak zanim to zrobisz, będę musiał Ci przekazać trochę magicznej mocy. Wystaw żółwika w taki sposób. Uwaga. Bum! Przekazałem Ci moc. Poczułaś?
Poczułam.
Słuchaj, chciałbym, żebyś teraz wybrała jakąś kartę. I teraz, okej, okej, i teraz na nią jeszcze nie, nie, nie patrz na nią.
Okej.
Zrobimy tak, że pokażesz ją tylko do kamery, naszemu kamerzyście, ok?
Włożyć?
I schowaj ją do środka. I jeszcze ją specjalnie dla Ciebie trochę zgubimy. I teraz mamy sytuację, w której Ty nie wiesz, jaka jest karta, ani tym bardziej, gdzie ona się znajduje. I co więcej, ja też tego nie wiem. Więc nie będę mógł Ci w żaden sposób pomóc. Na całe szczęście wcześniej przekazałem Ci nieco magicznej mocy. Słuchaj, chciałbym, żebyś za chwilę podzieliła karty na cztery pakiety w taki sposób, dobra?
Okej.
<clears throat> Rewelacja. Przecięłaś w dowolnych miejscach, jakich tylko chciałaś. To była Twoja decyzja, prawda?
Dobra.
Weźmiemy cztery pierwsze karty, na których przecięłaś. Resztę kart już nie będziemy potrzebować. I mamy cztery karty. Chciałbym, żebyś położyła dłoń na razie na jednej z nich. Ok, i na jeszcze jednej, drugą dłoń. Ok, super.
Teraz połóż obydwie dłonie na tych kartach i intuicyjnie chciałbym, żebyś tylko podniosła jedną dłoń. A więc pod twoją dłonią zostaje nam ostatnia karta. Yy, możesz puścić, możesz puścić. Teraz, moi drodzy, wiekopomna chwila. Możecie w komentarzach teraz napisać, jaka była faktycznie ta karta. Za chwilę policzę do trzech i możecie przed komputerami, przed telefonami na głos powiedzieć, jaka była wasza karta. No i na trzy też chciałbym, żeby kamerzysta powiedział, jaka była nasza karta, żebyśmy wiedzieli, czy wyszło. Raz i na trzy Zuzia odwrócisz kartę, dobra? Raz, dwa, trzy. Jaka była karta? Pokaż. Aspik. I to jest, moi drodzy, Aspik. E, słuchajcie, Zuzia pokazała nam niesamowitą magię. Dziękuję Ci bardzo. <laughs> To by było na tyle. Jak widzicie, każdy z nas jest w stanie dokonywać absolutnie niemożliwych rzeczy. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, napiszcie w komentarzu, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, co byście jeszcze chcieli zobaczyć na tym kanale. No i też przede wszystkim udostępnijcie swoim znajomym, aby oni tą magiczną podróż mogli przeżywać razem z nami. Dziękuję Wam bardzo i do następnego.
Sponsorem programu jest Intermedia, wiarygodny partner w wirtualnym świecie.